Cześć wszystkim, z tej strony NepTune. No i taki sobie filmik po prostu odpaliłem, tak, nagrywanie. Totalnie nie mogłem się do tego zabrać, ale jakoś mi się udało. No tak, straciłem bramkę. Otóż ym, taka informacja, że, że postanowiłem tutaj znowu <laughs> nagrywać, tylko że tym razem z większej ilości tego wszystkiego, gdyż mam sobie nowy komputer i w końcu mogę jakoś normalnie to nagrywać. Nie ma jakichś problemów, przecinek czy czegoś tam. Więc myślę, że ten, że, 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 że będę robił jakieś materiały jakiejś wyższej jakości. I no, też totalnie nie umiem się wysłowić ani nic. Ten filmik jest tak trochę nagrywany. No też nie wiem, że chcę, ale że też nie chcę, bo, bo nie umiem, no. Spróbuję się nauczyć jakoś fajnie mówić i nagrywać te filmiki. Generalnie tutaj gra, w którą aktualnie przegrywam, no bo ja jak coś gram, to przegrywam. To jest Rocket League. I, i no, i przegrywam, bo jestem słaby, jak zwykle. Więc w sumie włączyłem nagrywanie tylko po to, żeby powiedzieć, że, że sobie będę teraz nagrywał, nie, te filmiki. Może ktoś to będzie oglądał i, i ten... Muszę do tego podejść z większym spokojem po prostu, bo jak będę niby się spinał czy coś, to wtedy nic nie będę nagrywał. A tak to będzie w porządku. W ogóle mam jakieś duże pinki i to mi nie, to mi nie odpowiada. No jak widzicie, jestem słaby w to i nie umiem w to grać. Ale dostałem zaproszenie do gry, bo czemu by nie. I to lecę w powietrzu, proszę bardzo, i, i nie trafiłem w piłkę znowu. No, ale to jest normalne, normalne. Tutaj akurat co mogę powiedzieć o tym Rocket League, że, że jest sobie nowy sezon. W ogóle, aha, wziąłem ten nitro i on sobie tak znikł po jakimś czasie. Super osiemdziesiąt pingu. Pan kolega przeciwnik ma sto dwadzieścia i jakoś mu to nie przeszkadza w strzelaniu mi bramek. Może to tak, że gra na PlayStation, to wiecie, że to jest takie... Jak ktoś gra na PlayStation, to że niby, że lepszy, oni tam w padach mają cheaty wgrane. Więc jest potwierdzone info. No i generalnie na razie na tym nagraniu będzie ten tylko jeden meczyk, potem oczywiście będę starał się robić więcej, tylko że na razie filmiki będą tak o długości do maks piętnastu minut, ponieważ nie mogę wrzucać dłuższych, bo mam bana na internet. Dostałem bana na internet przez jakoś tam, ym, że złamałem prawa autorskie, o, wrzucając filmik z, z gry Osum i tam była muzyczka i dostałem za to bana. I do jedenastego lipca mam tego bana. Po jedenastego lipca oczywiście będą dłuższe filmiki. Na razie niestety no muszą być krótkie, ale będą może treściwe. Oczywiście też liczę na hejty, bo na hejty też trzeba liczyć.
Tylko proszę mnie nie nagrywać zaraz milion filmików, jak to cały internet teraz robi, że nie wiem, że zaraz wyjdzie, że, że kupuję suby albo coś w tym stylu, bo to też jest śmieszne. Nic normalnie teraz nie można sobie obejrzeć, tylko jakieś wieczne dramy, jakieś oho, oho. Tu, tu jakiś pedał, tu, tu jakieś inne gówno i tak wiecie, tu jakaś drama. Nie, to... Ja to, szczerze mówiąc, już mnie to znudzi. Halo, ej, wybuch. Dobra, i ma dramę teraz. Teraz robię mu dramę, co nie, i już znika z internetu. Już, już z życia, o, z życia nie ma. O. Mnie wybuch. W ogóle co ja robię? Się zastanawiam. Muszę go, muszę go ograć, a, a <laughs> trochę mi to nie wychodzi jak na razie. Takie łe. Dobra, to piękny save. Proszę państwa, co się dzieje? Co ja tworzę? Nic nie tworzę. Daję się ogrywać jak gówno. Jestem ekspertem. Tylko, że tylko dawno nie grałem i nie umiem w to grać. Ugh. I piłka jak zwykle gdzieś w powietrzu. Kto piłkę jest w powietrzu, to, to, to zazwyczaj nie ma bramki. I to moje super latanie, które donikąd nie prowadzi. Chociaż tutaj, tutaj, jak widzicie, prawie, prawie udało się ustrzelić brameczkę. Oczywiście z Rocket League'a będzie więcej odcinków, bo strasznie lubię tę grę i, i, i dzielenie się emocjami i darciem japy. Oczywiście teraz nie będę darł japy, bo jest dosyć późno. Ale tak jak będę nagrywał jakoś normalnie w dzień czy coś, to, to może, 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 może będę się darł albo coś. Bo to też wiecie, to jest, to jest, o Boże, nie, co zrobiłem. Fuck. No i właśnie zaraz przegram ten mecz. Ale co, kontynuując do, co do, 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 do krzyczenia na filmikach, bo to jest takie modne, wiecie, ludziom się to podoba, nie? Jak ktoś albo, nie wiem, albo przegrywa pieniądze, albo się drze, że mu, nie wiem, że, że ma raka palca, nie? I nie mógł przeklikać. Nie wiem, co teraz zrobiłem. Um, no i... No nie wiem, wydaje też z siebie jakieś dziwne dźwięki. I tutaj uderzam, zaraz będzie, o, jakieś łomoty, co tutaj się dzieje? Zero profesjonalizmu i właśnie straciłem kolejną bramkę. Więc może po prostu opuszczę ten mecz i, i postanowię wyszukać następny, żeby się bardziej nie pogrążać. Tutaj mam Challenger jeden, o już nie, teraz już jestem Prospect Elite cztery, spadłem, proszę bardzo, bo wolałem wyjść z meczu. A, no i nie, no i no, no, no i no, no. Nagrywam za pomocą programu z H D W Play, bo taki jakiś darmowy jest, to se pomyślałem, a se, se ponagrywam, co nie, bo, bo za darmo to wiecie. To trzeba. I nawet nie wiem w sumie, czy dobrze mnie słychać jest, bo <laughs> jakiegoś testowałem niby ten mikrofon, ale nie byłem do końca przekonany i w pewnym momencie mówię, dobra kit, jakoś to będzie, nie? Bo mnie się nie chce nagrywać oddzielnym programem mikrofon, a oddzielnym programem yy, wideo, bo, bo jestem zbyt leniwy, żeby potem to jakoś łączyć. Jak już kiedyś tak robiłem, to zawsze wchodziła mi jakaś kupa. Ej, no halo, nie trafiłem bramki, czemu?
Uff. Dobra. Oczywiście ten materiał będziecie mogli obejrzeć w oszałamiającej rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p w calutkich sześćdziesięciu F P S-ach. Ja prawie wbiłem tę piłkę do... Damn it! Prawie wyszło. Uderzyłem nosem w mikrofon. Ja mam tak dziwnie teraz ustawiony mikrofon, że się nie dziwcie, że uderzyłem nosem w mikrofon, naprawdę. Ale prawie wyszło. Jak nie wiecie, co robić, to jeżeli gracie na kontrolerze, to klikajcie wszystkie przyciski na kontrolerze. Wtedy może się coś uda. A jak gracie na klawiaturze i myszce, to... To, to wam nic już nie pomoże. Niestety. Znaczy, no jeżeli jesteście oczywiście dobrzy, to nie potrzebujecie takiej rzeczy. No i dupa. Oczywiście na swoich wszystkich produkcjach postaram się auć, zachować powagę, pełen spokój, opanowanie, ciszę. Mm. I nie wiem w sumie, co jeszcze mógłbym tam obiecać. Nie, Minecraft Let's Play będzie, o, to na pewno. Minecraft Let's Play to jest, to jest mój cel życiowy. Ja muszę nagrać serię z Minecrafta, bo tyle, tyle się o tym mówi, nie? Że o Jezu, że, że YouTube, że Minecraft. Jak jest Minecraft, to jest YouTube, jak jest YouTube, to jest Minecraft. Dlatego ja nie mogę tego rozdzielić, ja nie mogę być obojętny. Właśnie straciłem bramkę. Albo nie, jednak nie. I dlatego na moim kanale pojawi się Minecraft Let's Play. Tak jest, udało mi się to jakoś obronić. Trochę na farcie, ale w sumie całe moje życie jest na farcie. Znaczy w sumie nie mam farta w życiu. Więc nie wiem, co ja mówię. Oczywiście przegrywam ten mecz. jeden do zera. No ale jak ja coś takiego robię, to ja się wcale nie dziwię, że ja przegrywam. W ogóle nie wiem, czemu nie zostałem teraz zaatakowany przez mojego oponenta. No i jak zwykle w ścianę, no. Nie spodziewajcie się tutaj na moich filmikach jakiejś super mega akcji, czy aerial, wszystkiego, bo, bo to, to, to. Ja, ja tylko w ścianę potrafię strzelać. Albo robić takie gówno akcje. To... Ale na jeden na jeden to zawsze działa, więc czemu by sobie nie wykorzystać, prawda? Jakby z mojego samochodu jakieś pioruny wychodzą. Ej, lol, halo. Ech, no i właśnie o tym mówię. To moje super przyłożenie, moja celność w tę piłkę. Aha, tak też można strzelić bramkę. Widzę, przeciwnik um, bardzo wkurzony, ja mu oczywiście podziękuję za to, że mnie hejtuje. Wy też oczywiście możecie mnie hejtować. Polecam. Zbiorę sobie niterko i jadę od razu atakować. Albo, albo go wyczekać i, i się pomylić i, i stracić bramkę. Albo nie, bo on jest słaby. Ja zrobię tak. Nie wiem w sumie, co on chce zrobić. W sumie to mi podał, ale ja jestem słaby i nie potrafię wykorzystać takich podań.
Ojej, ale to mi wyszło, to mi akurat ładnie wyszło. Więc brawa dla mnie. Oczywiście łapka w górę pod tym filmikiem za to, no. No. <laughs> YouTube mnie zawsze śmieszył pod tym względem. Za wszystko łapki w górę trzeba dawać. Łapka w górę, bo nie będzie... Ojej, to mi też wyszło. Łapka w górę, bo nie będzie następnego filmiku. Wyobraźcie sobie teraz... O, poddał się. No dobra. O, patrzcie, to ja. To ja i mój samochód. Hops. I Division Up, Division pięć. Dalej nie wróciłem do Challengera, jestem prospektem. Jestem Challengerem. Prum. E, jeszcze chciałem dokończyć w sumie ten wątek, to ja może jeszcze wejdę sobie na jakiś zwykły mecz, już nie rankedzik, bo na rankedzika to chyba nie mam czasu za bardzo. Antenowego, wiecie, kończy mi się czas, więc zagramy sobie... Mm, zagramy sobie jakieś dziwne to. E, kontynuując, ja chciałem powiedzieć, a, o youtuberach i o łapkach w górę pod filmikami. Ym, wiecie, no bo youtuberzy są tacy w dzisiejszych czasach, że jak nie dacie im łapki w górę, to oni przecież nie wrzucą filmiku i co to będzie? Nie będziecie mogli obejrzeć filmiku swojego ulubionego youtubera, bo nie daliście łapki w górę. No, nie wiem, ja przynajmniej, przynajmniej ja tego nie rozumiem. Dla mnie to jest bez sensu takie gadanie. Tysiąc łapek w górę? To będzie następny filmik, a co by było, jakby nie było tych tysiąca łapek w górę? To czy następny filmik by się nie pojawił? No raczej wątpię, bo partnerstwo nie przewiduje takich przerw. No zależy w sumie jakie, ale raczej żadne. I jeżeli ktoś by sobie tak, wiecie, się tak wycwanił, że o, wbijecie tysiąc łapek w górę, to, to będzie filmik, to jak nie wbijecie, to, to on i tak wrzuci, więc... Łapki w górę miały służyć po to, by po prostu oceniać film, czy jest fajny, czy nie. Ja kiedyś na... jak byłem jeszcze... Nie wiem, w sumie od kiedy są te łapki? Ja pamiętam jeszcze, jak były gwiazdki, z gwiazdkami się oceniało filmik. I ja pamiętam, że jak byłem młodszy właśnie, to jak byłem mały, to, to były te gwiazdki. Nie pamiętam, ile miałem wtedy lat. No ale dzisiaj to by mi w internecie żyć w takim wieku nie dali. I to było tak, że jak na przykład filmik miał dwie gwiazdki, to nieważne o czym on był, ja go już po prostu nie oglądałem z automatu, co nie? Po prostu musiał mieć jakieś cztery albo pięć gwiazdek, żebym go obejrzał. To dzisiaj tak samo jest z łapkami pewnie u niektórych. Wiecie, walniecie tam pięćset łapek i, i, i zero w dół, to, to będzie fajnie. W sumie nie wiem, o czym ja gadam, naprawdę będę musiał... Będę musiał się rozgadać, bo ja mam trochę tutaj oczywiście rzeczy do powiedzenia w internecie. Nie chcę mi się już siedzieć cicho i postanowię po prostu gadać. Będę przekazywał... O, asysta. Będę przekazywał mm, to, co mi leży na wątrobie w internet. Ja będę to mówił w internet i to będzie gdzieś tam szło. I być może ktoś to kiedyś usłyszy i coś z tym zrobi. A to jest takie małe prawdopodobne. Tylko że wiecie, no. Siadam sobie po takie, po, po... no nie wiem. Kiedyś nagrywałem te filmiki, to teraz już w sumie nie nagrywałem tych filmików tak z głosem. Ej, no nie, no czemu on to bronił? I tylko asysta.
I ten, no i kurde, ma, tutaj tym kablem mam nadzieję, że to nie będzie jakichś brzydkich tutaj nie wiadomo czego, jakichś dźwięków czy coś, bo, bo nie chcę być, jestem profesjonalistą, jestem profesjonalnym youtuberem, ja tutaj dbam o takie szczegóły i w ogóle. Ale dobra. Myślę, że zaraz będę kończył ten materiał, bo nie mam, kurde, sorry. Nie mam tutaj żadnego wskaźnika czasu ani nic. A muszę się w tych piętnastu minutach wyrobić, bo, bo potem nie wrzucę filmiku i, i nie będę miał pieniędzy na dalsze y, materiały, ani produkcje i, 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 i co? I nie będzie Minecraft Let's Play, no. Wiem, że wszyscy na to czekają. Lecimy. I nie wyszło. Dobra, wychodzę z tego meczu. Wiem, że wygrany i w ogóle, ale trudno. Dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego filmika. Jeżeli ktoś to wysłuchał naprawdę wszystko do końca, to, <laughs> to nie wiem, to gratulacje dla niego. I może napisać komentarz, o, o napiszcie komentarz, że obejrzeliście to do końca, albo przewinęliście na koniec, bo, bo nie wiem, bo, bo może rozdaję Minecraft Premium. Ach, ale w sumie dawno już tak nie gadałem, w sumie sam do siebie iks de, bo to na razie jak tutaj tak gadam sobie, to do tego samochodzika może, a to idzie przecież w internet, to co mówię. I, i ja muszę przecież być poważnym youtuberem, żeby, żeby było dobrze, tak? Dobra, bo już naprawdę nie wiem, co gadam. Jeszcze raz dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie. Ym... No i w sumie to wszystko, tak? Mam nadzieję, że, że zasubskrybujecie mój kanał i będziecie na bieżąco z następnymi produkcjami. Trzymajcie się cieplusio, narka. A i jeszcze, bo mnie tutaj kolega prosił, żebym go pozdrowił, więc y, pozdrawiam Jukisia. Mam nadzieję, że wytrzymał to i, i usłyszał to, że, że go pozdrawiam, żeby potem mi nie gadał, że go nie pozdrowiłem na nagraniu. Tak, tak, tak. Pozdrawiam ludzi na nagraniach, to, to, to będzie naprawdę rzeź. Dobra, to trzymajcie się, cześć.